Anagramiczność tych dwóch nazwisk, bo z każdego z nich prawie można utworzyć nazwę, nazwisko rywala. Klemens już w powietrzu i to jest dobry skok. Przypomnijmy, że to jest skocznia o punkcie K sto dwadzieścia pięć metrów, nie sto dwadzieścia. Rekord sto czterdzieści trzy i pół Simona Ammanna, a później wyrównany przez Mariusa Lindvika w ubiegłym roku. Ammann się tutaj nie zakwalifikował, a Klemens skoczył sto trzydzieści i pół metra, a więc dalej niż w serii próbnej, dalej niż we wczorajszych kwalifikacjach. Jakie warunki wietrzne będzie miał odjęte punkty, a
Stwarza już realne niebezpieczeństwo. No i popatrzmy. Maciej Kot. Dynamiczne, mocne wyjście z progu i myślę, że gdzieś poza punktem konstrukcyjnym wylądował reprezentant Polski. Maciej Kot, czterdzieste czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej turnieju, bo czterdziesty czwarty był w Oberstdorfie, sto dwadzieścia sześć i pół metra. Będzie miał odjętych sześć i pół punktu za wiatr. Widzą to Państwo dokładnie. Jego nota sto osiem i jest sygnał od Michała Doleżala. No i Piotrek. Pora na atak, pora na to, by znaleźć się gdzieś tam z przodu i to jest powyżej stu dwudziestu pięciu metrów, bliżej sto trzydziestego metra wylądował reprezentant Polski. Dokładnie sto dwadzieścia dziewięć i pół, odległość uzyskana przez Piotrka Żyłę. Będzie miał dodanych trzy i siedem dziesiątych punktu. Od sędziów patrzę na noty. No po siedemnaście i pół. Jedna nota osiemnastopunktowa, ta nie jest brana.
ale my się skupiamy na Andrzeju Stękale. Życzymy mu tych sto trzydziestu trzech metrów, bo w tych granicach skakał i w kwalifikacjach, i dzisiaj w serii treningowej. Po raz drugi Andrzej w turnieju czterech skoczni. Wieje mu lekko pod narty. Wysoko nad zeskokiem leci Andrzej Stękała i pięknie, pięknie. Naprawdę potwierdza to, że to jest jego sezon, że to jest jego odrodzenie, że on tutaj wyznacza nowy styl. sto trzydzieści trzy i pół. Popatrz, jak to się ładnie układa, Sebastian. sto trzydzieści.
Tego dziewiątego grudnia w Oberstdorfie się zaczęło, kiedy Dawid stanął na podium, potem dziesięć konkursów z rzędu on lądował w czołowej trójce. Ostatnie dwa lata tu w Garmisch-Partenkirchen również stawał na podium Dawid Kubacki. Wysoka trajektoria i Dawid pięknie! Dawid wspaniale! Dawid daleko! Brawo, brawo, brawo! Jakaż to będzie odległość reprezentanta Polski? sto trzydzieści dziewięć metrów, a więc najdłuższy skok pierwszej serii. Jakżeż pięknie ten skok wykonał Dawid Kubacki. Powinny być wysokie noty. Jest jedynym Polakiem, który wygrywał w Garmisch-Partenkirchen. Wtedy, kiedy tak jak Ryoyu Kobayashi wygrał wtedy wszystkie cztery konkursy. Kamil Stoch!
Ależ byłoby cudownie, gdyby dwóch biało-czerwonych skoczków było na dwóch pierwszych miejscach i to jest piękny, daleki, dobry skok Kamila Stocha, bardzo ładnie stylowo wykonany przez naszego reprezentanta, ale on nas do tego już przyzwyczaił. sto trzydzieści pięć metrów, sto trzydzieści dziewięć na razie Dawida Kubackiego. To jest druga odległość. sto trzy czoła. Jeszcze nigdy nie udało się wskoczyć tutaj do drugiej serii Olkowi. W dwa tysiące piętnastym roku był czterdziesty pierwszy. Ważne, by powalczyć, by oddać dobry skok. No to nie jest zły skok Olka w okolice punktu konstrukcyjnego sto dwudziestego piątego metra. Dokładnie w punkcie K wylądował reprezentant Polski. Patrzę na warunki, w jakich Olek skakał teoretycznie. Mówię teoretycznie, ten wiatr mu nie przeszkadzał. osiem setnych metra na sekundę z tyłu skoczni. Jeden punkt z tego tytułu dodany, sto osiem i dwie dziesiąte. Czołową dziesiątkę zamyka Martin Hamann. I jeszcze jeden to też, o czym wspominaliśmy, na piętnastym miejscu po pierwszej serii jest Klemens Murańka. I pięciu biało-czerwonych będziemy oglądać w serii finałowej. Na niebiesko zaznaczeni ci najlepsi przegrani w parach, jak Jan Hörl, Junshiro Kobayashi, między innymi także Gregor Deschwanden, Keiichi Sato i Tomas.
Życzymy Klemensowi Murańce. Klimek na piętnastym miejscu po pierwszej kolejce. To był dobry skok, sto trzydzieści i pół metra w tej pierwszej serii. Zwycięstwo w systemie K O, a teraz Klimek troszkę go tam w powietrzu zaczęło obracać. On to szybko opanował. Ląduje jednak sporo metrów przed zieloną linią, a więc nie ma mowy, aby teraz mógł objąć prowadzenie. Klemens Murańka, piąty start w turnieju czterech skoczni, sto dwadzieścia sześć metrów w tej drugiej serii. Miał w tym sezonie już konkursy, które kończył w pierwszej dziesiątce. To było w Ruce.
Ale to jest nieważne, ważny jest Piotr Żyła, a więc ósmy skoczek po pierwszej części. On musiałby skoczyć około stu czterdziestu metrów. I pięknie! Znakomity skok w serii finałowej Piotrka. Brawo, Piotrek! Być może nie tak na tyle, by wyprzedzić Karla Geigera, ale i stylowo ładnie. I odległość sto trzydzieści siedem metrów uzyskana przez naszego reprezentanta. No brawo, Piotrek! W tym sezonie dwa razy na podium. Pamiętamy, drugi był w Ruce, trzeci był w Engelbergu. Po Oberstdorfie w klasyfikacji turnieju Piotrek zajmował dwudzieste pierwsze miejsce, no bo też dwudziesty pierwszy był podczas pierwszego konkursu, a w tym momencie dwieście pięćdziesiąt dziewięć i dziewięć to nota Karla Geigera, a Piotrek Żyła będzie nowym liderem, dwieście sześćdziesiąt cztery o pięćdziesiąt. Notorycznie znajduje się w czołowej dziesiątce zawodów Pucharu Świata. Andrzej, oczywiście jest wiara we własne możliwości, ten potencjał, który tkwi w tym skoczku.
Około stu trzydziestu dziewięciu metrów, dynamiczne, mocne wyjście z progu. I teraz ładnie niesiony jest Andrzej Stękała, wylądował przed tą zieloną linią i on sam wie, że troszeczkę zabrakło. Minimalnie, ale jednak tego noszenia, by gdzieś tam w okolicach Piotrka Żyły się zakręcić. sto trzydzieści trzy metry, noty po osiemnaście punktów od sędziów, bezwietrznie, tak pokazuje wskaźnik, a więc nie będzie miał ani dodanych, ani odjętych punktów za wiatr. Andrzej Stękała, czternasta platforma startowa. A więc tak jak podczas pierwszego swojego skoku nasz reprezentant z Piotrkiem Żyłą przegra z Karlem Geigerem również, podobnie jak i chyba z Ryoyu Kobayashim. Na piątym miejscu w tej chwili Andrzej Stękała. Ale brawo, brawo Andrzej, kolejne.
osiemnasty rok pamiętamy, teraz życzymy, troszkę wieje z tyłu, trudna sytuacja, wystarczy sto trzydzieści jeden, Kamil Stoch znakomicie leci, ląduje i chyba poza tą zieloną linią, chyba mamy lidera, a więc dwaj Polacy na czele. Kamil Stoch przed Piotrkiem Żyłą, tak to przynajmniej w tej chwili wygląda. Przypomnijmy, tak, sto trzydzieści dwa metry. Przypomnijmy, że po trzech kolejkach tego sześćdziesiątego dziewiątego turnieju czterech skoczni Kamil Stoch prowadził o jeden próg przed Halvorem Egnerem Granerudem. Teraz Kamil skacze znakomicie. osiemnaście, osiemnaście i pół punktu, dziewięćdziesiątych punktu dodanego za wiatr. To są wszystko przeliczniki, które zawsze musimy uwzględniać. Cieszą się polscy trenerzy, bo mamy dwóch Polaków na czele. Pierwszy... No właśnie, muszę zawiesić na chwilę głos, ale nie wydaje mi się, żeby tutaj coś mogło nas zawieść. dwieście sześćdziesiąt cztery dziesiąte nota Piotrka Żyły, a jednak, a jednak Kamil drugi, a jednak, ale za to Piotrek pierwszy. No jaka, jakie by nie było rozwiązanie, jest dla nas radosne. Piotr Żyła przed Kamilem Stochem, dwóch do końca.
A tymczasem Kamil o jedną dziesiątą punktu wyprzedził Karla Geigera. Prowadzi Piotrek, Kamil i teraz Dawid Kubacki. Dawid dwadzieścia jeden razy na podium w karierze w zawodach Pucharu Świata. Cztery zwycięstwa, pięciokrotnie drugi, dwanaście razy trzeci, sto trzydzieści dwa i pół metra. Teraz potrzebuje Dawid, by wyprzedzić Piotrka Żyłę, by dołączyć do kolegów wysoko nad zeskokiem. Dawid! Dawid, jakżeż cudownie, jak wspaniale, ależ znakomita próba Dawida Kubackiego. Odpalił z progu niesamowicie, jak taki noworoczny fajerwerk biało-czerwony.
Rekord skoczni, rekord skoczni mamy.
sto czterdzieści cztery metry, pół metra dalej od rekordu skoczni, ale w jakim stylu? Znakomicie, idealne noty, pojawiają się dziewiętnastki, nota osiemnaście i pół punktowe, odjęte pięć i trzy dziesiąte punktu. Przemek, Dawid Kubacki będzie liderem, Piotr Żyła na miejscu drugim, Kamil Stoch na miejscu trzecim, no pozostał tylko Halvor Egner Granerud. Dwóch Polaków dzisiaj na sto procent na podium zawodów Pucharu Świata w Garmisch-Partenkirchen. Panowie, takiego prezentu noworocznego, no to my bardzo dziękujemy.
Tak, próba w powietrzu tata Zuzanny, sto czterdzieści cztery metry, tak jak w tym drugim treningu W Sylwestra. Tak i teraz w nowy rok Dawid Kubacki, najlepszy w historii na Garmisch-Partenkirchen. Garmisch-Partenkirchen. Uuu. Cóż my teraz mamy Państwu powiedzieć, skoro został lider Pucharu Świata, skoro został Halvor Egner Granerud. No, Granerud zajmuje albo pierwsze, albo czwarte miejsce. Życzymy mu jak najlepiej, ale gdyby Sany, którego już nikt nie odbierze przynajmniej przez rok, a w turnieju czterech skoczni Granerud cztery punkty przed Geigerem, a Kamil Stoch na trzecim miejscu.
Czwartego. A Dawid Kubacki na czwartym miejscu. Kamil Stoch traci sześć i siedem dziesiątych punktu do Graneruda na półmetku turnieju czterech skoczni. Dawid Kubacki tylko osiem i sześć dziesiątych punktu, a Markus Eisenbichler, który jest piąty, tu strata już jest większa, bowiem dwadzieścia trzy i pół punktu. Kamil Stoch trzeci. A gdzie jedziemy? Jedziemy przecież do Innsbrucka, do ulubionej skoczni Kamila Stocha, tam gdzie on się czuje pewnie. No i ten